Witam serdecznie. Rozmówki polsko-piłkarskie, cykl na tapecie. Trzynasty zespół piłkarskiej pierwszej ligi po rundzie jesiennej łódzki Widzew. Przejdziemy za chwilę do analizy tego zespołu, zespołu Enkaleida Dobiego. Po rundzie jesiennej łódzki Widzew ma rozegranych piętnaście spotkań, czyli o dwa mniej niż zdecydowana większość zespołów pierwszej ligi. Dobrze. I tak, kogo widziałbym w Ekstraklasie z Widzewa? PatrykMucha, dziewięćdziesiąty siódmy rocznik, piętnaście meczów, dwa gole i asysta w tym sezonie pierwszej ligi. Już za sobą ma dwa występy w Ekstraklasie w barwach Zagłębia Lubin. Chłopak z Dolnego Śląska, z Głogowa. Bardzo, znaczy swoje młodzieńcze lata spędził w Lubinie, właśnie wychował się w Zagłębiu. Debiut wiosną sezonu szesnaście siedemnaście, jeden mecz, no i jeszcze w wiosną sezonu osiemnaście dziewiętnaście to były jakieś tam ogony i niestety ten chłopak od sezonu dziewiętnaście dwadzieścia grał w zespole Górnika Polkowice. Grał na tyle dobrze, że EnkaleidDobi, co ciekawe, były trener właśnie Górnika Polkowice, z którym PatrykMucha w Polkowicach trenował, ściągnął go do siebie, do łódzkiego Widzewa. No i ten chłopak dobrze prezentuje się moim zdaniem. piętnaście meczów, dostał w końcu taką pełnoprawną szansę na zapleczu pierwszej ligi. No w Ekstraklasie, tak jak mówię, to były takie w cudzysłowie ogony, ale teraz pełnoprawną dostał szansę. No Widzew zajmuje trzynaste miejsce. Odnośnie analizy i podsumowanie będzie później, więc na razie skupmy się na tym. Drugim zawodnikiem jest KarolCzubak, dwutysięczny rocznik, dziesięć meczów, jeden gol i asysta, to jest napastnik i być może ktoś powie, dlaczego ten, tego zawodnika wyróżniam i dlaczego rekomenduję. Przede wszystkim jest to bardzo młody chłopak i uważam, że powinien po prostu dostać szansę, ale druga sprawa jest taka, że on bardzo dobrze prezentował się w poprzednim sezonie na poziomie drugiej ligi. Strzelił dla Bytovii Bytów osiemnaście goli, był trzecim strzelcem drugiej ligi po Bednarskim z Polkowic i Marcinie Robaku właśnie z Widzewa. Teraz obaj panowie razem grają w ataku. No te statystyki nie są może jakieś wybitne Karola Czubaka. Chłopak ze Słupska w styczniu skończy dwadzieścia jeden lat, dwudziestego piątego, wychowanek Sparty Sycewice, Bałtyk Koszalin, przez kilka dobrych lat grał w Jantarze Ustka. No i w poprzednim sezonie trafił do Bytovii i tam odpalił osiemnaście goli na szczeblu centralnym w drugiej lidze. No i Widzew dobrze, że go kupił, bo uważam, że w tym chłopaku jest coś ciekawego. Bardzo przypomina mi Bartosza Białka warunkami fizycznymi. Jest troszeczkę starszy, ale już jest na poziomie pierwszej ligi i sukcesy-, sukcesywnie jego, jego forma przede wszystkim idzie do przodu i to jest ważne, że awansuje na te szczeble. Najpierw była druga liga, pierwsza liga, w Jantarze grał w niższych szczeblach rozgrywkowych i ważne, że dostaje szansę. No dziesięć meczów, gol, asysta, ale tak jak mówię, myślę, że ten chłopak cały czas będzie się rozwijał i to jest takie moje, taka moja mała rekomendacja na przyszłość odnośnie Ekstraklasy. Zresztą tutaj robiłem yy, cykl, cykl, robiłem live'a w poszukiwaniu zaginionych transferów, yy, w poszukiwaniu zaginionych snajperów oczywiście i tam był, była dziesiątka piłkarzy, którzy mogą zastąpić Roberta Lewandowskiego, Krzysztofa Piątka czy Milika za jakiś czas w reprezentacji Polski i tam KarolCzubak przewijał się, bo oglądałem też w tamtym sezonie mecze Bytovii i w tym sezonie mecze Widzewa. Może w tym sezonie nie wyglądał jakoś imponująco, ale tak jak mówię, w tamtym sezonie w Bytovii prezentował się znakomicie. Bytovia oczywiście nie awansowała do pierwszej ligi, ale był trzecim strzelcem po Bednarskim i Robaku w drugiej lidze i ten chłopak, tak jak mówię, z rocznika dwa tysiące jeszcze, jeszcze pokaże pazurki, jeszcze pokaże ten pazur napastnika. No ma się przy kim uczyć, przy Marcinie Robaku, zaraz do niego też wrócę. No i trzecim zawodnikiem jest wypożyczony z poznańskiego Lecha bramkarz MiłoszMleczko, ciut starszy od Czubaka, dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik, już debiut w Ekstraklasie, jeden mecz. W tym sezonie trzynaście meczów, jedenaście straconych goli i pięć meczów na zero. Uważam, że to jest też kolejny z polskich młodych bramkarzy młodego pokolenia, któremu trzeba będzie, trzeba dać szansę i dostaje taką szansę chłopak z Gorlic, z południa Polski, sto dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu, bardzo wysoki, przez wiele lat wychowywał się w poznańskim Lechu, ale tak naprawdę szansę w juniorach dostał w chorzowskim Ruchu, był Stadion Śląski Chorzów, Ruch Chorzów i w sezonie trzynaście czternaście przyszedł do juniorów Lecha, były rezerwy Lecha Poznań. Była też przez półtora roku bronił w Puszczy Niepołomice, później był Lech, wiosną zagrał jeden mecz, dostał szansę w Ekstraklasie i teraz broni w barwach Widzewa. Uważam, że jest lepszym bramkarzem niż doświadczony już Wojciech Pawłowski, który chyba odejdzie albo już odszedł z łódzkiego Widzewa. Też doświadczony bramkarz, chyba z rocznika dziewięć trzy. Tak więc to są moje trzy rekomendacje w Widzewie. Uważam, że to są ciekawi chłopcy, chłopacy, mężczyźni, którzy powinni, no już tak jak mówię, dwa mecze Muchy w Ekstraklasie, jeden mecz, ale to tak jak mówię, to są takie piłkarskie szlify pierwsze ekstraklasowe i tych zawodników rekomenduję z łódzkiego Widzewa. Wyróżnienie, no kto tej postaci nie zna, który, yy, który kibic yy, polskiej piłki nie zna tego pana. Marcin Robak, rocznik osiemdziesiąty drugi, niemal czterdziestoletni napastnik, yy, fantastycznie prezentujący się w każdym sezonie od wielu, wielu lat. No statystyki mówią same za siebie, dwieście pięćdziesiąt dwa meczów w Ekstraklasie, mecze w Ekstraklasie, sto dwadzieścia goli. Jest w tej klasyfikacji strzelców, którzy mają minimum sto goli w polskiej Ekstraklasie, czyli jest jedną z tych wielu legend, wielu i niewielu, no bo to jest kilkudziesięciu chyba piłkarzy, ale on w tej statystyce znajduje się sto dwadzieścia goli. No i przyszedł do Widzewa w tamtym sezonie, był czołowym strzelcem, gonił Michała Bednarskiego w walce o koronę króla strzelców.
drugiej ligi. No Michał Bednarski złapał kontuzję, nie gra w Miedzi Legnica, no a Marcin Robak w tym sezonie trzynaście meczów, sześć goli. No i tak jak mówię, ten KarolCzubak, młodszy o osiemnaście lat, przy odrobinie szczęścia Marcin Robak mógłby być jego ojcem, ale naprawdę ma fantastycznego nauczyciela, jeżeli chodzi o strzelanie goli, jeżeli chodzi o pozycję numer dziewięć. Dwukrotny król, król strzelców Ekstraklasy, ma za sobą mecze w reprezentacji, niewiele może, ale ma. Tak więc bardzo dobrze, że Widzew go ściągnął. Zresztą Marcin Robak grał już w Widzewie wiele lat temu, grał w wielu klubach piłkarskiej Ekstraklasy, bo debiutował w Koronie wiosną sezonu dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym, gdy KarolCzubak, można powiedzieć, raczkował, gdzieś tam bawił się w piaskownicy samochodzikami. Marcin Robak już strzelał swoje pierwsze gole w Ekstraklasie. Grał też w Turcji, w Konyaspor Klubu, w Idman Yurdu, był w Chinach, później okazało się, że ten transfer nie doszedł do skutku. Fantastyczne sezony w Pogoni, trzynaście czternaście, dwadzieścia jeden goli, król strzelców. Był w Lechu szesnaście siedemnaście, osiemnaście goli, król strzelców, ale tam miał problemy z trenerem Nenadem Bjelicą bodajże, nie mogli się panowie dogadać. Odszedł do Śląska, w dwóch sezonach strzelił trzydzieści siedem goli w Ekstraklasie, no i trafił w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia do Widzewa i tam był wicekrólem strzelców drugiej ligi. Chłopak z Legnicy, dziewięć występów i gol w reprezentacji Polski. Myślę, że taki chłopak spełniony, bo zdobył superpuchar z Lechem dwukrotnie. No, brakuje mu na pewno mistrzostwa kraju. Były awanse z Widzewem, był awans przecież do Ekstraklasy, czyli zna, zna ten smak. Na pewno by chciał, żeby znowu wrócić do tej Ekstraklasy, ale na pewno to jest moje wyróżnienie. Może nie są, nie są to, nie są to oszałamiające statystyki, trzynaście meczów, sześć goli, ale to jest, tak patrzę na statystyki strzelców w tym sezonie w łódzkim Widzewie, to Marcin Robak jest zdecydowanie najlepszym strzelcem, bo drugi Mateusz Możdżeń i PatrykMucha mają po dwa gole, Filip Becht, KarolCzubak i Marveil Fundambu mają po jednym, więc zdecydowany lider klasyfikacji strzelców łódzkiego Widzewa. I to jest moje wyróżnienie, Marcin Robak. No i podsumowuję pracę Albańczyka EnkaleidDobi. Starsi kibice pewnie pamiętają, ci, którzy się interesują Ekstraklasą, ale to na przełomie wieku był piłkarz Zagłębia Lubin i Górnika Zabrze w Ekstraklasie, strzelił kilka goli. Ja bardzo dobrze go kojarzę, bo jestem kibicem Zagłębia. Bardzo szybki, no taki chłopak na aferę, jak była piłka do przodu, tak zwana laga, on biegł, nie miał może jakiejś wybitnej techniki, ale był bardzo szybki, kilka goli strzelił i w Zagłębiu, i w Górniku Zabrze. Pracował w grupach młodzieżowych Zagłębia Lubin, dostawał szansę, pracował właśnie w Akademii Zagłębia, no i dostał pełnoprawną szansę w Górniku Polkowice, był awans do drugiej ligi. Bardzo fajny poprzedni sezon, mimo że Polkowiczanie gdzieś tam byli w środku drugiej ligi. No i łódzki Widzew zgłosił się po awansie do pierwszej ligi, po Enkeleida Dobiego. No i wydaje mi się, że trzeba czasu, potrzeba czasu na wszystko. Widzew jest nisko, na pewno kibice w Łodzi życzyliby sobie na tym pięknym obiekcie, by Widzew był wyżej, ale przypomnę, po pierwsze Widzew ma o dwa mecze mniej niż na przykład cała czołówka pierwszej ligi, ma dziewiętnaście punktów. W przypadku tych dwóch zwycięstw miałby dwadzieścia pięć, czyli tylko cztery pięć punktów straty do tej ścisłej czołówki Radomiaka i Arki. Słabo wygląda statystyka bramek, trzynaście goli strzelonych i aż osiemnaście straconych, aż no w tej, w tej klasyfikacji tych zespołów z dołu tabeli Widzew traci zdecydowanie najmniej, ale zdecydowanie najmniej też strzela razem z Bełchatowem i Resovią i Koroną. No nikt nie ma mniej goli strzelonych, Odra Opole ma o trzy więcej, a reszta zespołów ma dwadzieścia, dwadzieścia sześć i są zespoły, co mają po ponad trzydzieści. Więc właśnie tutaj niby jest Marcin Robak, niby jest ten KarolCzubak, ale problem jest właśnie w sile ofensywnej łódzkiego Widzewa, bo do statystyk goli straconych nie przyczepię się. No i też popatrzmy na statystyki meczów u siebie. Widzew fajnie gra u siebie, cztery zwycięstwa, dwa remisy i porażka, ale na wyjeździe gra koszmarnie. Zwycięstwo, dwa remisy, pięć porażek, cztery gole strzelone na wyjeździe w ośmiu meczach, aż trzynaście straconych. I tutaj jest właśnie gwóźdź do trumny łódzkiego Widzewa odnośnie czołówki, że właśnie mecze wyjazdowe powodują, że Widzew jest w okolicach tego środka tabeli, bo do Puszczy traci cztery punkty, ale tak jak mówię, wiosną widzewiacy zagrają o te dwa mecze więcej od tej całej grupy zespołów, które są, bo ma piętnaście meczów. Być może nadrobi, być może Widzew będzie atakował awans do Ekstraklasy, choć wydaje mi się, że to jeszcze nie w tym sezonie, choć na szóste miejsce będzie szansa, ale wydaje mi się, że Widzew powinien skupić się na ustabilizowaniu tej kadry, ciężkiej pracy zawodników, żeby EnkaleidDobi poznał ten klub od podszewki, bo to jest wielki klub. Wiemy, że łódzki Widzew grał jako jeden z dwóch zespołów w Polsce, bo Legia Warszawa dwukrotnie, no i łódzki Widzew grał w fazie grupowej Ligi Mistrzów w połowie lat dziewięćdziesiątych. Piękne mecze z Atletico, z Steauą Bukareszt i Borussią Dortmund. Pamiętam te mecze, oglądałem w T V P dwa, były mecze dwudziesta czterdzieści pięć Liga Mistrzów i ten gol Marka Citki, między innymi z Borussią w Dortmundzie i przepiękny gol z Atletico, Sławomir Majak, Jacek Dębiński, wielu tam piłkarzy, Maciej Szczęsny, Andrzej Woźniak, wielu wspaniałych piłkarzy, polskich piłkarzy, był Ukrainiec Andrzej Michalczuk. Ja czasy te, tego łódzkiego Widzewa z połowy lat dziewięćdziesiątych bardzo dobrze pamiętam. No i Franca Smudy i Andrzeja Grajewskiego. Trzy gwiazdki ode mnie dla Widzewa. Widzew odpadł z Pucharu Polski, po raz drugi trafił na Legię, no i po raz drugi przegrał. Minimalnie tym razem zero do jednego gol w pierwszych minutach meczu Mateusza Cholewiaka. Widzewa nie ma. Trzy gwiazdki. Myślę, że Widzew będzie atakował tą pierwszą połówkę tabeli pierwszej ligi. Jak będzie, wiosna pokaże. EnkaleidDobi ma sporo tygodni do przepracowania, może pojawią się jakieś transfery. Wszystko się okaże w najbliższych tygodniach. Ja też będę zaglądał do pierwszej ligi, co się dzieje odnośnie transferów. Pewnie będzie, wypuszczę taki odcinek, jak już skończ-, skończę cykl na tapecie, pierwszą i drugą ligę i poomawiam sobie to, co dzieje się na zapleczu Ekstraklasy. Dobrze, to był trzynasty zespół piłkarskiej pierwszej ligi łódzki Widzew.
Przed nami będą te zespoły z dołu tabeli, między innymi G K S Jastrzębie, Bełchatów, Sandecja, Zagłębie i skończymy Resovią Rzeszów, Beniaminkiem. No i zakończę cykl pierwszoligowy na tapecie i dokończę po prostu cykl na tapecie drugiej ligi. Też wszystkie dziewiętnaście tym razem zespołów drugiej ligi będę starał się analizować tutaj na kanale. Serdecznie dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, hej!